Witam. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o technice stworzonej przez Neville'a Goddarda. Technika ta została nazwana nożycami korekcyjnymi. Dzisiaj skupię się na jej codziennym zastosowaniu, do którego tak często zachęcał swoich słuchaczy Neville Goddard. Tak jak już wspomniałam w innych moich filmach, Neville Goddard był mistykiem oraz nauczycielem duchowym dwudziestego wieku. Swoje wykłady zawsze prowadził z pasją, zachęcając do tego, aby nie wierzyć mu na słowo, tylko osobiście zastosować to, o czym mówił i przekonać się o mocy, która w nas istnieje, na własnym doświadczeniu. Na kanale Sekwencji Zmian jest już dostępny jeden film poświęcony technice nożyc korekcyjnych. Jednak w nim skupiłam się na tym, by wytłumaczyć Wam, jak je zastosować do konkretnego wybranego wydarzenia z przeszłości. To czy ta przeszłość miała miejsce kilka dni temu, czy kilkanaście lat temu, nie ma żadnego znaczenia. Liczy się tylko Wasze przekonanie i to, czy zastosujecie tę metodę prawidłowo. Tak jak już wspomniałam, dzisiaj wyjaśnię Wam, jak korzystać z nożyc korekcyjnych każdego dnia. Jednak zanim to zrobię, chciałam Wam jeszcze powiedzieć kilka słów na temat pracy mentalnej oraz siły przekonania, ponieważ będzie to dla Was bardzo przydatne podczas pracy z tą techniką. Praca mentalna zawsze przynosi niesamowite, ekscytujące rezultaty. Stosując ją, możecie odmienić swoje życie jedynie dzięki Waszym umysłom. Jednak aby to zrobić, ta praca musi zostać wykonana przez Was prawidłowo. Co to znaczy? Tylko tyle, że musicie się w nią w pełni zaangażować, stosując się do instrukcji i wskazówek wybranych przez Was technik. Nie możecie podejść do nich inaczej niż jest zalecane, ponieważ wtedy nie będziecie wykonywać tych technik prawidłowo. Musicie zrozumieć, że wyobraźnia naprawdę zmienia rzeczywistość. Jednak, aby tak się stało, należy z niej korzystać świadomie i odczuwać swoje wyobrażenie jako rzeczywiste. Musicie się wczuć w to, co sobie wyobrażacie, wchodzić w waszą wizję i patrzeć na świat z jej poziomu. Nie wystarczy, że będziecie oglądali w swojej wyobraźni film. W ten sposób nie wpłyniecie na zmianę swojej rzeczywistości, nie sprawicie, że wasza scena zrealizuje się w waszym życiu. Aby tak się stało, to wy musicie odgrywać tę scenę, przeżywać ją.
Podczas korzystania z nożyc korekcyjnych, jak też każdej innej metody, niezwykle istotne jest, abyście wczuli się w to, co robicie. Może się wam to nie udać za pierwszym, drugim czy też trzecim razem, ale jak będziecie każdego dnia podchodzić do tej praktyki z zapałem, w końcu opanujecie ją i będziecie potrafili odczuć rzeczywistość odgrywanej przez was sceny, a wtedy będzie miała ona odbicie w waszym życiu. Teraz wyjaśnię wam, na czym polega technika nożyc korekcyjnych do codziennego użytku. Polega ona na tym, aby przed położeniem się spać wrócić do każdej niesatysfakcjonującej was sytuacji, która była dla was nieprzyjemna, i przepisać ją na nowo w swojej wyobraźni tak, jak chcielibyście, aby wyglądała. Dlatego jeśli pokłóciliście się z przyjacielem, dając się ponieść złości i również od niego usłyszeliście kilka nieprzyjemnych słów, cofacie się w swojej wyobraźni do tej sytuacji i odtwarzacie ją zgodnie z nowym już scenariuszem, w którym rozmowa ta przebiegała w dobry i pozytywny sposób, a zarówno wy, jak i wasz przyjaciel odczuwaliście piękne, pozytywne emocje. Każda osoba, która wykona tę korektę poprawnie i przed przeprowadzeniem jej naprawdę pozbędzie się żalu i złości, którą odczuwała podczas sytuacji, którą zamierza zmienić, i szczerze będzie chciała przejść przez nią jeszcze raz, wzbudzając w sobie piękne uczucia, doświadczy zmian. Jeśli dokonalibyście tej korekty prawidłowo, przestalibyście doświadczać skutków tego wydarzenia w swojej rzeczywistości. Pamiętajcie, że bardzo ważne jest to, abyście odczuli rzeczywistość korygowanej przez siebie sceny. Tylko wtedy, kiedy naprawdę poczujecie ją tak, jakby miała ona miejsce, uda wam się zmienić skutki wydarzenia, które postanowiliście skorygować. W jednym ze swoich filmów Neville zachęca wszystkich swoich odbiorców, aby praktykowali sztukę korekty każdego dnia, zmieniając absolutnie każdy moment, który nie był taki, jakby sobie tego życzyli. Jeśli zaangażujecie się w tę praktykę i zadbacie o to, by odczuwać zgodne z waszą korektą uczucia, wasza podświadomość będzie reagowała nie na fakty, które miały tego dnia miejsce, a na waszą skorygowaną sytuację, którą w pełni odczuliście jako rzeczywistą. Ogromna liczba osób ma skłonności do użalania się nad sobą i do wyrzucania sobie, że postąpiły w niewłaściwy sposób i nie mogą cofnąć już czasu ani zmienić swojego zachowania. Teraz wiecie już, że wcale tak nie jest.
Dzięki praktykowaniu nożyc korekcyjnych możecie odwrócić niesatysfakcjonującą Was sytuację z przeszłości, a jedynym warunkiem, który musicie spełnić, jest wzbudzenie w sobie pięknych uczuć zgodnych z Waszą zmianą oraz odczucie odgrywanej w Waszej wyobraźni korekty jako rzeczywiste wydarzenie. To jest naprawdę bardzo ważne, aby odczuć to jako zupełnie rzeczywiste. Nie przejmujcie się, jeśli jeszcze teraz przychodzi Wam to z trudnością. Jeśli będziecie praktykować sztukę korekty każdego dnia, z czasem nauczycie się ją przeprowadzać w pełni prawidłowo i będziecie mogli się nią posłużyć nie tylko do poprawienia minionego dnia, ale absolutnie każdej sytuacji z waszej przeszłości, niezależnie od tego, kiedy miała ona miejsce. Dodatkowo, praktykując sztukę korekty codziennie, ćwiczycie swoją uważność, która jest bardzo ważna podczas każdego ćwiczenia mentalnego i która pozwoli Wam w krótkim czasie osiągnąć to, czego pragniecie, ponieważ jesteście wtedy w stanie utrzymać swoją uwagę na Waszych marzeniach, nie rozpraszając jej na nic nieznaczące rzeczy, lęki, zmartwienia czy obawy. Szczerze zachęcam Was do praktykowania tej metody systematycznie, tak jak zachęcał do tego Neville Goddard. Nie tylko będziecie wtedy zmieniać każdą niepożądaną przez Was sytuację na korzystną dla Was, ale także wyćwiczycie swoją uwagę i sami zobaczycie, że macie wpływ na swoje życie, a Wasza przeszłość Was nie określa. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.